Dzisiaj to będzie bohater tego filmu. Zapraszam na nowy odcinek. Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie unboxing paczki, którą otrzymałem od Marcina, którego bardzo pozdrawiam. Spotkaliśmy się na targu staroci. To było bardzo miłe spotkanie, bardzo pozdrawiam. Słuchajcie, no to co? Przystępuję do unboxingu. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Paczka jest duża, no. Bardzo dobrze zapakowana. Sezamie, otwórz się. Wow. Wow, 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 wow. Słuchajcie, filmy. Są filmy. A. Rewelacja. Rewelacja. Dziękuję bardzo, naprawdę. Klasyka Blues Brothers. Ale fajnie, super. Terminator. Jasna cholera. Świetnie. Super, elegancko. Szklana pułapka czwóreczka. Ach, jak fajnie. Jeszcze zapakowane oryginalnie. No, super. Nie znam, nie znam, ale to jest jakaś pewno na podstawie biografii jakiegoś muzyka. Fajnie, super. Absolwent Dustin Hoffman, klasyka. Oscar za najlepszą reżyserię. Bardzo fajny film, muszę wam powiedzieć.
Tutaj pudełeczko jakieś puste. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Ach, Bruce Willis. A to będzie, co to będzie? Kilka części? No. Dwójeczka i jedyneczka. Wow, jestem pod wielkim wrażeniem. Jestem pod wielkim wrażeniem. Uwielbiam dwójkę. Szklaną pułapkę. Uwielbiam dwójkę. Utracony świat. Jurassic Park. Fajnie. Jakieś dodatki specjalne. Specjalne dodatki są fajne. Super fajnie. From Hell. Słuchajcie, to będzie jeździec bez głowy? Nie, chyba nie. To jest, już wiem, to, to nie jest jeździec bez głowy, to jest film Johnny Depp Kubę, Kubę rozpruwacza rozpracowuje. No, tak, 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 to będzie to. Super. Polskie napisy, rewelacja. Rewelacja. A cóż to za Superhero cztery D V D kolekcja. Jestem pod wrażeniem kosmicznym. No jestem pod wrażeniem kosmicznym. Takie cudeńko mi się trafiło. Marcinie, dziękuję naprawdę. Cztery świetne filmy. Cztery świetne filmy. Elektra. No. Pamiętam kolega i to było gdzieś dwadzieścia... Nie, z którego roku jest ten film? Jest tu jakaś data produkcji? dwa tysiące piąty gdzieś to będzie. Mówi, że świetnie sprawuje się ten film na y, kinie domowym. Że subwoofer bardzo dobrze pracuje na tym filmie. To pamiętam jak dzisiaj. Rewelacja. Ale fajne. Czteropak. Czteropak, rewelacja. Naprawdę, bardzo ładnie wydane. Świetnie. Włoska robota. No patrzcie. Mm, bardzo fajny film będzie. Super. Godzilla. No tak. Godzilla. dziewięćdziesiąty siódmy rok to jest. Nie, dziewięćdziesiąty ósmy. Mhm. Super. Następny Jurassic Park. Jurassic Park.
O kurczę, tego nie ma filmu. Gwiezdne Wrota. Słuchaj, na razie z filmów, które tutaj widzę, to nie mam ani jednego. Normalnie trafiony w samo sedno, w samą dziesiątkę. Gwiezdne Wrota. Ten film w Polsce zrobił wielką karierę w kinach. To był wielki przebój. Do tej pory się go świetnie ogląda. Bękarty wojny. Brad Pitt. Mocny film. Mocny film, fajnie. Też nie mam. Znaczy, już mam. Z tą chwilę. Skazani na Shawshank. Siedem nominacji do Oscara. Bardzo dobry film. Od początku do końca świetnie się ogląda. Al Pacino. osiemdziesiąt osiem minut. No, Al Pacino wtedy był w formie. On wtedy jeszcze popełnił taki film Gorączka, którego będzie druga część. Ale z tego co wiem, yy, yy, boją się kosztów związanych z tym filmem, bo jest bardzo ambitny scenariusz. I studio, które chce wyprodukować ten film, tą drugą część Gorączki, jest przerażone kosztami. Ale już jest scenariusz napisany. Ale tutaj jeszcze jest tych filmów. Wow! Zabójcza broń trójeczka. To był świetny serial, kurczę. Szkoda, że ile powstało? Pięć chyba części. Cztery na pewno. No. Cztery? Cztery. Chyba piątej nie było. Świetny film. Thelma and Louise. No proszę bardzo. Bardzo dwie dobre kobiece role. Susan Sarandon i Geena Davis. Moje ulubione aktorki. Fajnie. Super. Czerwona. To kto to z, z Melem Gibsonem? To chyba jest z Melem Gibsonem film. Czy nie? Nie, nie widzę tu Mela Gibsona. Sean Connery, Sean Penn tu jest, widzę. George Clooney. To jest jakiś inny film niż myślałem. Będzie fajnie oglądany. Pianista. Klasyka, klasyka. To się przewija. Ten film co jakiś czas gdzieś tam wpadam na jego polecanie. Obejrzę z przyjemnością.
Królestwo. Jak powstrzymać wroga, który nie boi się umrzeć. Nie znam tego filmu. Będzie dobra akcja. Fajnie. Tu pudełeczko odłożymy. Ok, jeszcze. Ajajajaj. No rewelacja, rewelacja. Co ja tu widzę? Co ja tu widzę? The Cube. Sześcian. I Brooklyn Boogie. Dwa filmy w jednym pudełeczku. Fajnie. Clint Eastwood bez przebaczenia. Gene Hackman, Morgan Freeman, Richard Harris. Świetna czwórka legendarnych aktorów. Bardzo się cieszę. Dobry, świetny film. Tu właśnie miłość. O, będzie jakiś melodramat. Jestem ciekawy. Moja ulubiona aktorka również. Mel Gibson i Sophie Marceau. Bardzo dobra aktorka. Była żona Żuławskiego. Przez jakiś czas nawet mieszkali w bloku, takim zwykłym bloku w Polsce. I on nazywał Sophie Marceau Zosia. Takie dostała polskie imię. I mieszkali w zwykłym bloku w Warszawie. Nie w jakiejś willi pod Warszawą. Nie, to był zwykły, zwykły blok w Warszawie. Nie, niezwykła historia, naprawdę. Dwa filmy. Copland i horror, tak? No, bardzo fajny. Robert De Niro, Sylvester Stallone. Tutaj pamiętam, że Sylvester Stallone w tym filmie czuł presję wielkich nazwisk, no bo on był takim pierwszoplanową postacią w tym filmie, ale Robert Niro to wielkie nazwisko, reszta też aktorów to wielkie, wielkie nazwiska i obawiał się grać z nimi Stallone, z tego co pamiętam, bo naprawdę poprzeczka była bardzo wysoko zawieszona. Wiecie co? Ja nie pamiętam teraz nic z tego filmu. Muszę go sobie obejrzeć i zobaczyć, czy Stallone podołał roli.
Dwa świetne filmy. Equilibrium z Christopher Bale. No, walki na miecze. Cyberpunk, taki przyszłość, oto przyszłość, no, oto przyszłość, czyli film o przyszłości, jak to, jak to będzie wyglądać, jak ten świat będzie w przyszłości wrogi nam wszystkim. O, ho, ho, ja wam powiem, Pulp Fiction i Dirty Dancing dwa. Rewelacja. Marcinie, jestem w szoku. No jestem normalnie w szoku. Dziękuję tobie bardzo. Frankenstein. Robert De Niro. Robert De Niro, słuchajcie, świetna ekranizacja Frankensteina. Jeśli możecie, ale z Robertem De Niro. Świetnie, naprawdę nakręcone. Bardzo dobra rola Roberta De Niro. Bardzo fajnie się ogląda. No, elegancko. Philadelphia, proszę bardzo. Tom Hanks, Denzel Washington. Bardzo dobry film. Ale tego jest, jasny gwint. Słuchajcie, Milczenie owiec. No, to jest Milczenie owiec. Ale jakieś świetne pudełeczko jest. Książeczka, film. No, eleganckie. Ale fajne wydanie. Nie mam tego filmu. Dosłownie nie mam, nie mam tych filmów. Nic się na razie nie tego. Nie trafiło takiego, co bym miał. Z twoich, Marcin, od ciebie. Rewelacja. Szeregowiec Ryan. No, to kultowy film. Pięć Oscarów zdobył. Świetnie. Wojna Harta. Bruce Willis i Colin Farrell. Też będzie się oglądało elegancko. Jarhead, wojenny dramat. No, fajnie. Powiedz tak, fajna bardzo komedia. Jennifer Lopez gra, super. Bardzo fajna młoda dziewczyna wtedy jeszcze. Teraz już po pięćdziesiątce, ale wtedy to ona była młodziutka.
Czerwony Smok. Czerwonego Smoka chyba mam. No, Czerwonego Smoka chyba mam. Jeszcze był Czerwony Smok z lat osiemdziesiątych. Chyba z osiemdziesiątego szóstego Czerwony Smok był. Też to był świetny, yy, świetny epizod. Tamten z osiemdziesiątego szóstego Czerwony Smok też był świetny. Ten też jest bardzo dobry. Adrenalina. Szalona akcja. Och, co tu się nie dzieje. Gdzie oni się nie ścigają, co tam za zwroty akcji, naprawdę rewelacja. No, film na piątkę, tak jak tutaj jest. Film na piątkę. Proszę bardzo, klasyka, film wojenny, klasyka, Helikopter w ogniu. Tutaj reżyser jest Polakiem. Ale nie mogę, nie, nie pamiętam nazwiska Polaka, ale Polak jest... Zaraz, no poszukam, poszukam, czy znajdę szybciutko. No jest gdzieś tutaj, nie znajdę teraz. Ale bardzo dobry film jest. Batman Początek. No, bardzo udana ekranizacja kolejnej części o Batmanie. Świetnie się ogląda, naprawdę epickie sceny. Dobra. Och, tu widzę coś już naprawdę niezwykłego. Już widzę, już mi się... Double y, Jeopardy. Tommy Lee Jones. Proszę bardzo. Bardzo dobry aktor. Pająk. Pająk. Świetnie. Słyszałem coś o tym filmie, ale nie oglądałem. Podobno bardzo ciężki film. Bardzo ciężki film. Przytłaczająca atmosfera. No może będzie fajne. No i słuchajcie, przebój nad przeboje. Tada! Predator jeden i Predator dwa. Jestem normalnie w siódmym niebie. Jest, są polskie napisy. Rewelacja. Rewelacja. Jestem w siódmym niebie. Wow. Dzień Świra. Słuchajcie, to jest rewelacyjne kino. Marek Kondrat yy, przechodzi tutaj sam siebie. To jest jego chyba najlepsza komediowa rola. Tak myślę. Egzorcysta początek i Izabela Skorupko. Dziewczyna, która robi karierę w Szwecji. Bardzo fajnie.
Męż-, biali mężczyźni nie potrafią skakać. No to będzie taka lekka komedia. Fajnie, dobrze zrealizowane kino. Takie wiecie, obejrzeć i zapomnieć może, no i pewno i zapomnieć. Ale hicior, uniwersalny żołnierz. No, wtedy to się chodziło do kina na to. Jeden z lepszych filmów z, z Van Damme. Z Van Damme jeszcze lubię. Yy, no oczywiście jest tam kilka filmów, które uwielbiam. Kickboxer, Krwawy Sport to jest klasyka z Van Damme. Duch i mrok. Duch i mrok, tutaj chyba chodzi o jakieś zagrożenie będzie tygrysami, nie? Coś tam jest takiego, że tygrysy napadają i zabijają członków wioski. Chyba to to jest. Lwy. Lwy i ludojady, nie tygrysy. Tak doczytałem. Słuchajcie, ta ekranizacja Szakala jest genialna. To jest genialna. Bruce Willis jest świetny. Richard Gere podąża jego tropem. Szakal. Oj, powstało tego naprawdę w wersji strasznie dużo. Chyba nawet na Netflixie jest taki serial na osnowie właśnie tej historii. Parnassus. Nie znam. Człowiek, który oszukał diabła. Ciekawe. Obejrzymy. A, co my tutaj jeszcze mamy? Next. Bardzo dobry dreszczowiec. Bardzo dobry dreszczowiec. Świetnie się ogląda. W dwa tysiące dwudziestym czwartym pojawił się film z Nicolasem Cage'em, gdzie gra psychopatę, mordercę psychopatę. Wiecie co, to jest niezwykła rola. Poszukajcie, film z dwa tysiące dwudziestego czwartego chyba to, to będzie film. No. Powiem wam, zagrał naprawdę rewelacyjny ten aktor. Przeżywa chyba swoją drugą młodość w kinie. Planeta Małp. Dwa dyski, Special Edition. Wow. Wow. Ale super. Aha, to jest ta wersja nie z sześćdziesiątych lat i siedemdziesiątych, tylko to jest z dwa tysiące pierwszego roku. No, fajnie, fajnie.
A tu mój ulubiony bohater, Hellboy, dwójeczka. No świetny, to jest, myślę, że powstały trzy filmy o Hellboyu. Teraz niedawno się ukazała trzecia część. I wiecie co, dwójeczka jest chyba najlepsza. No, bardzo mi się dwójka podoba i uwielbiam do niej wracać. I wrócę właśnie dzięki temu filmowi specjalna edycja dwudyskowa. Będzie ciekawie. Slam, do, Slumdog, Milioner z ulicy. No, tutaj była taka historia przy tym filmie, że aktorzy prawdopodobnie dostali bardzo małe wynagrodzenie. I tam była cała akcja, że się oni zaczęli skarżyć, że zostali wykorzystani finansowo, no zarobili psie pieniądze, nie, na tym filmie. Nie wiem, czy potem to się rozwiązało, czy dostali od wytwórni jakieś większe pieniądze, ale podobno tam naprawdę bardzo małe pieniądze były. Casino, klasyka, proszę was. Klasyka, proszę was, rewelacyjne role. Robert De Niro, Sharon Stone, Joe Pesci. Świetny film, świetny film. Mocne kino. Kto tu gra? Nicolas Cage. Tak, to jest mocne kino. kino. Na Filmwebie ma siedem przecinek trzy, tutaj jest w rogu napisane, czyli bardzo dobry film. Akcji oczywiście. O, to będzie też fajny film. Nie wiem, czy to będzie... No, reżyser Milczenia Owiec. To myślę, że będzie bardzo dobrze się oglądać. No, fajnie. Grace. Wow. Wiecie co, uwielbiam ten film. Mam nawet gdzieś, ale, ale nie, tej wersji nie mam na płycie, nie? No, rewelacja. Ale się cieszę, naprawdę. Jeszcze została jedna płytka. Cóż my tu mamy? Underworld. Znana saga. Też powstało kilka odcinków tego filmu. Bardzo udane science fiction. Horror. Ach, słuchajcie. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwy. Jestem zaskoczony, naprawdę bardzo wartościowe filmy dostałem, Marcinie, od ciebie. Słuchajcie, pozdrawiam was wszystkich, pozdrawiam również Vinyl Shark T V, Radka z tego kanału. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Cześć!